Chcieliśmy Wam pokazać cztery najpopularniejsze rodzaje opon do samochodów terenowych, aby mniej więcej zobrazować, jaka opona będzie najlepsza do Waszej terenówki. Pierwszy rodzaj opony, oznaczony jako HT, jest to opona typowo na szosę, czyli na drogi asfaltowe. Bieżnik opony występuje również w oponach osobowych. Drugi rodzaj, tak zwany AT, czyli All Terrain, jest to akurat opona bieżnikowana, przez nas produkowana, wzorowana na oponie BF Goodrich. Jest to najpopularniejszy ATEK wśród opon terenowych. Opona przeznaczona w połowie na teren, w połowie na ulicę. Charakteryzuje się tym, że posiada lamelki, które powinny sobie też w miarę radzić w warunkach zimowych. Oponka de facto nadająca się również na ulicę, aczkolwiek na pewno jest dużo głośniejsza niż opona HT. Trzeci rodzaj to opona MT. Mamy tutaj takiego przedstawiciela, jest to również opona bieżnikowana, wzorowana na oponie BF Goodrich Mud Terrain KO2. Opona typowo w teren. Tak procentowo jakbyśmy mieli to przedstawić, to jest około 75 do 80% w teren, między 25 a 20 na ulicę. Opona charakteryzuje się tym, że ma bardzo szerokie rowki i które są przeznaczone do tego, aby szybko usuwać błoto z bieżnika. I czwarty najpopularniejszy rodzaj, zapewne fani offroadu na pewno kojarzą tą oponę, jest to najpopularniejsza opona MTR, czyli taka typowa opona w teren. Jakbyśmy mieli to procentowo przedstawić, to jest między 5 a 10% trasa, aczkolwiek na asfalt ona się praktycznie kompletnie nie nadaje, bardzo głośna, śliska. Mianowicie w terenie radzi sobie znakomicie, jest to jedna z najlepszych opon produkowanych obecnie, które nadają się do jazdy w terenie. Zresztą bardzo dużo opon wzoruje się na tym bieżniku. Mówimy też o nowych, już nie mówiąc o bieżnikowanych. Jest to również opona bieżnikowana, wzorowana na oponie Simex. Jest to opona oczywiście bieżnikowana, także reasumując, mamy cztery podstawowe rodzaje, czyli HT typowa szosa, AT pół teren, pół szosa, MT czyli takie 20-25% teren, 75-80% szosa, no i typowa opona w teren, czyli MTR 5 do 10% szosa, 90%, 95% w terenie. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do zadawania ich w komentarzu. Jeżeli jesteście też zainteresowani takimi oponkami, również zapraszamy do kontaktu. Bardzo chętnie przedstawimy ofertę. Pozdrawiam.